Ciao a tutti!
Ciao a tutti.
Witajcie Mangiare u Ewki. Mangiare po włosku znaczy jeść. No i co my będziemy jeść? Co my będziemy robić? Dzisiaj będę robić mięso do słoików. Tu mam mięso karkówkę i tu mam mięso wołowe. Kupiłam i w sumie tu mam ponad 3 kilo mięsa. I to mięso będę robić do takich prawie litrowych słoików, to jest 0,90. Warto sobie zrobić mięso i później w każdej chwili możemy otworzyć i zjeść, i rozłożyć sobie na kanapki, czy zjeść z ziemniaczkami i surówką. Powiem Wam, że ja to mięso będę robić metodą tyndalizacji. Co to znaczy tyndalizacja? Już mówię wszystkim osobom, które nie wiedzą. To jest taki proces pasteryzowania mięsa, że w pierwszym dniu będziemy pasteryzować 3 godziny od momentu zagotowania. W drugim dniu będziemy pasteryzować 2 godziny od momentu zagotowania, a w trzecim dniu będziemy pasteryzować 1 godzinę. I w ten sposób zapasteryzowane mięso może stać, jak to mówi świętej pamięci Adolf Kudliński, że takie mięso może stać latami. Oczywiście trzeba później jeszcze posmarować specjalnym olejem, żeby włożyć do beczki i trzymać. Ja zresztą zostawię Wam na dole link na tego wspaniałego pana, który niedawno od nas odszedł. Ja w ten sposób będę robić mięso i przyprawię na mój sposób, ale pierwsza rzecz to ja to mięso muszę pokroić i posolić i zostawić na całą noc albo na 12 godzin. Ja teraz będę robić, jest rano, więc wieczorem zabiorę się i doprawię moimi przyprawami. No to co? Przede wszystkim takie mięso musi być, vieni più vicino Alessandro con questa videocamera. Muszę powiedzieć do męża i tak dalej. Musi mieć trochę tłuszczu takie mięso. I teraz ja to mięso pokroję na mniejsze kawałki i to mięso będę mieszać w takiej misce szklanej.
Klappa takten alla var var. Bullfest, bullfest hela dagen. Vetemjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest hela dagen. Små på stort, det har vi alltid gjort. Så det är bullfest, bullfest hela dagen.
I teraz jak już mam tak przygotowane mięso, to tutaj mam około przeszło 3 kg. 3 kg mięsa, to ja na każdy kilogram dam łyżkę soli, to tutaj damy 3 łyżki soli. I teraz to mięso ładnie zamieszam i wstawię do lodówki na całą noc lub na 12 godzin. Minimum na 12 godzin, a później będziemy dalej robić. Doprawimy naszymi przyprawami. Zobaczycie, jakimi przyprawami doprawię. Weźmiemy. Ważne, żeby mięso nasze było w naczyniu szklanym, a nie w misce metalowej, ani nie w misce plastikowej.
Mięso stało całą noc w lodówce. Zobaczymy, czy puściło jakąś wodę. Nie puściło. I teraz będę przyprawiać. Na każdy kilogram mięsa dam jedną łyżeczkę pieprzu czarnego. Jeżeli nie lubicie dużo pieprzu, dajcie mniej. Jedną łyżkę majeranku na każdy kilogram mięsa i jedną łyżkę sproszkowanego czosnku. Możecie też użyć biały pieprz. No i jeszcze jedno, że mają jeść to dzieci, to mięso, no to pieprzu naprawdę możecie użyć mniej. <clears throat> Teraz to wszystko musimy dobrze wymasować i jak już wszystko dobrze wymasowaliśmy, ja masowałam 10 minut, będziemy wkładać do wysterylizowanych słoików, nie do końca, tak, no, tak jak pokazuję dotąd. Teraz do garnka wlewam zimną wodę i będziemy właśnie pasteryzować. Od momentu zagotowania gotujemy w pierwszy dzień 3 godziny, w drugi dzień 2 godziny, w trzeci dzień 1 godzinę. Jeszcze jedna uwaga, w momencie kiedy woda nam wyparuje, to dolewamy gotującą się wodę. Po pierwszym dniu gotowania słoiki odstawiamy razem z garnkiem i w tej wodzie zostawiamy do następnego dnia. I w garnku, i w tej wodzie, i w następnym dniu po prostu dolewamy wodę i gotujemy. I ten proces powtarzamy aż przez 3 dni. No i takie właśnie słoiki tą metodą tyndalizacji zrobioną możemy bardzo długo przechowywać.
I mam te upragnione mięso w słoikach, które mogę przechowywać przez bardzo długi okres czasu. Pasteryzowałam, jak widzieliście, w odstępach trzydniowych i tak wygląda słoik. Tutaj nie dolewałam żadnej wody i tłuszczyk wyszedł. Tu jest, jak wiecie, mięso wieprzowo-wołowe. Ja przed chwilą otworzyłam słoik i powiem Wam, że tą wodę próbowałam. Ona jest rewelacyjna. Z takiej wody też możemy Fajna. Możemy zrobić sosik, tylko nie za dużo, bo jest bardzo pieprzna. Troszeczkę. Tak wygląda. A jeszcze taka moja uwaga, ja wkładałam takie dłuższe kawałki i ciężko mi było wyciągnąć te kawałki, ale mniejsze krójcie. Już Wam mówię, bo ja już sobie tu pokroiłam mięsko. To jest wieprzowe. Ale fajne. Tak wygląda wołowinka, a tak wygląda wieprzowinka. Z ogóreczkiem. Z moim chlebkiem. Chlebek mój, oglądajcie. Teraz mówię Wam, jak smakuje wołowinka. Bardzo dobra. O tak. Mówię Wam. Fajna. Taką wołowinkę możemy pokroić sobie też na chlebek. Do ziemniaczków. Słuchajcie, róbcie takie słoiki. A, jeszcze jedno. Zapomniałabym. Pozdrawiam moją grupę kulinarną w Kluczewie. Serdecznie Was, dziewczyny, pozdrawiam. Myślę, że po tym trudnym okresie w końcu się spotkamy, ale róbcie ten przepis. No i Wy tak samo róbcie ten mój wspaniały przepis. Mięso w słoikach metodą tyndalizacji, bo słowo tyndalizacja pochodzi od Johna Tyndala. No dobrze. I osoby, które są pierwszy raz, zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. I buon appetito! Ciao a tutti!